Moi drodzy, dzień dobry. Des Moines to jest jeden z moich ulubionych okrętów i jeden z ulubionych krążowników. Mam na nim rozegranych ponad osiemset bitew,
Torpedoes to port.
nawet może bliżej dziewięciuset. Ostatnio gra mi się całkiem nieźle tym okrętem i zazwyczaj siadają dość przyzwoite wyniki, chociaż z tymi wynikami bywa różnie, ale do tego być może wrócę później.
Torpedoes to port. Torpedoes to port.
Ktoś brał nam kapa Bravo, więc postanowiłem odpalić radar. Niestety, jak widzieliście, ten ogień prowadzony przeze mnie do niszczyciela był dość niecelny, natomiast próbowałem dalej gdzieś go tam złapać. Momentami tutaj będę tą powtóreczkę przyspieszał. Niestety nie udało się tego Somersa złapać, dlatego trzeba było sobie poszukać innego celu. Teraz ja byłem na radarze od Buffalo, w związku z powyższym trzeba było się pilnować, aby mnie jakiś pancernik z większej odległości nie ustrzelił, dlatego, e, dlatego też e, spoglądałem lekko przez ramię w lewo. Dobra, e, Des Moines, słuchajcie. Grunt to pozycjonowanie się w taki sposób, aby jak najwięcej postrzelać, aby przeciwnik nie mógł nas e, widzieć. I jest to możliwe oczywiście w momencie, gdy sojuszniczy team będzie wam robił spota, a wy będziecie mogli sobie gdzieś tam za takiej niższej góreczki postrzelać, bo jakby nie patrzeć, ta jego duża parabola i długi czas lotu pocisku, zwłaszcza na większe dystanse, jest swego rodzaju wadą. Natomiast jeżeli chodzi o właśnie wykorzystanie takiego przerzucania przez góreczki, to jest jego zaleta. Ja gram też tym okrętem bez zasięgu, ponieważ to pomaga mi w wielu sytuacjach i myślę, że w tej bitwie taka sytuacja będzie, gdzie macie jeden, jednego przeciwnika relatywnie blisko i możecie go sobie ostrzelać, a drugi jest powiedzmy na dystansie szesnaście i pół kilometra i w momencie, gdy tego pierwszego rozstrzelacie, to mimo że strzelaliście od tego drugiego już spota nie ma, dzięki temu można szybciej zniknąć. Owszem, są takie sytuacje, w których gdzieś tam może przydałby się na chwileczkę ten większy zasięg, ale myślę, że można sobie spokojnie tutaj robić bardzo dobre bitwy na tym okręcie, grając na piętnaście osiem i po prostu zwiększyć sobie D P M, jak ktoś nie zna tych angielskich skrótów, czyli damage per minute, czyli obrażenia na mm, minutę.
I dzięki temu można zmniejszyć przeładowanie w tym Des Moinie i ono tam będzie wynosiło
Torpedoes direct front.
no niewiele, jak widzicie, no tu pięć przecinek pięć jest chyba bazowe, więc naprawdę jak na działa kalibru dwieście trzy milimetry to wygląda całkiem spoko. I myślę, że ta bitwa pokaże, że będzie całkiem spoko. Tutaj próbowałem się jeszcze cofnąć. Niestety nie było okazji do tego, żeby strzelić. Widziałem, że przeciwnik bierze kapa. Chciałem gdzieś tu się zasadzić na tą Flandrię. Niestety ona tam zdecydowała się wbić w wyspę, ale pazerny wykorzystał tą okazję, że ten okręt sobie stoi. W związku z powyższym postanowiłem przemieścić się do przodu, a widziałem, że stoi w dymie wrogi niszczyciel i spróbować ten niszczyciel ostrzelać, ale w taki sposób, żeby przeciwnicy, którzy są za plecami, powiedzmy, tego niszczyciela, na respie tego niszczyciela, żeby nie mogli mnie w jakiś łatwy sposób obijać.
Torpedoes to port.
Niestety tego Z czterdzieści cztery tu nie uda mi się zatopić i skutki tego oczywiście będą.
Torpedoes to port.
Te skutki będą pod koniec bitwy i będziecie mieli okazję to zobaczyć. Pojawiło się Buffalo. Buffalo ma oczywiście tak samo mocne amerykańskie armatki jak Des Moines, ale niestety dużo mniejszą szybkostrzelność. Ja tu troszeczkę obawiałem się tych pancerników, tego Amagi, tego Der Grosse. Tutaj nie polosowało Cytadeli. Niestety postanowiłem przeładować na hajki, bo myślałem, że on dalej dziobem będzie zmierzał w moim kierunku. Się okazało, że jednak nie. No i niestety tutaj jak wpadła Cytadela, to tylko za około cztery tysiące obrażeń, więc ten jakby potencjał był nie do końca wykorzystany. Widzicie, ja tu też dostałem za ponad siedem tysięcy obrażeń, ale ta, ten ruch był warty świeczki, przeciwnik miał jeden okręt mniej. Jak wygląda sytuacja? Sytuacja wygląda tak, że tam nam się flanka rozjechała, więc nasz lotniskowiec musiał próbować robić porządki na tamtej flance. Ja na ten moment mogłem się skupić oczywiście na przeciwnikach z tej strony mapy, na przeciwnikach dość tłustych, bo i Der Grosse i, i słuchajcie, Amagi, no to są dość tłuste kąski, z których można troszeczkę H P-ków wypompować. Zastanawiałem się, czy wracać na B, czy nie, ale stwierdziłem, że jest, jeszcze jest za wcześnie, że jeszcze trzeba tutaj zrobić troszeczkę porządków. Tu widziałem pozytywną perspektywę, jeżeli chodzi o torpedy. Wydawało mi się, że być może uda się uszczuplić tego jegomościa, ale tam jeszcze jakiś okręt do niego strzelił, więc ta końcówka była na easy, można było zrobić fraga. W tej chwili mamy siedemdziesiąt jeden tysięcy obrażeń i dwa fragi i trzeba było rozpocząć poszukiwanie kolejnych przeciwników. I upatrywałem tutaj możliwość ewentualnego sukcesu w spotkaniu tego Zao, które pokazywało pełną burtę, ale jak się przekonacie za chwileczkę, w momencie, gdy kapitan tego Zao mnie dostrzegł, już od razu zaczął kątować, przez to nie udało się niestety wstrzelić Cytadeli. Zao jest dość zwrotnym okrętem, jeszcze jak ktoś gra na przestawie steru, to już jest w ogóle mega, mega łatwo. No i niestety, jak już skontowane Zao, to z tych apeków odbija. Jeszcze tu liczyłem, że może zacznie wracać, ale niestety popłynął w przeciwnym kierunku i ta wyspa uniemożliwiała mi strzelanie, ale jak widzicie, innemu naszemu sojusznikowi tutaj skapnęło. No i w tym momencie jedynym sensownym celem do ostrzeliwania przeze mnie był Thunderer i co ciekawe, co ciekawe, z niewiadomej przyczyny Thunderer strzelał do mnie z haeków. I o ile w tej pierwszej salwie mogło tak się zdarzyć, ja tu dostałem za jedenaście tysięcy, ale mogło tak się zdarzyć, że strzeli z haeków, bo takie miał nabite, no to już potencjalnie kolejnych salw nie rozumiem, dlaczego strzelał z haeków. Słuchajcie, pociski odłamkowo burzące zadają generalnie tak zwane obrażenia lekkie. Podobnie sytuacja ma się z pożarami. I podobnie z samym zalaniem po trafieniu torpedą. Nie mówię o D M G z trafienia torpedą, tylko mówię o zalaniu. To są obrażenia lekkie i obrażenia lekkie mają to do siebie, że na okrętach, jeżeli używacie mm, tak zwanej naprawki, regeneracji H P, to jesteście je w stanie po pożarze, po trafieniu H E kami odklepać w stu procentach. I zdarzają się potem takie sytuacje, że są gracze, którzy zrobili dwieście, dwieście pięćdziesiąt, czasami nawet więcej tysięcy obrażeń i okazuje się, że przegrywają bitwę.
Enemy battleship destroyed.
No to teraz sobie wyobraźcie, że strzelacie do Conquerora, który ma niesamowite możliwości, jeżeli chodzi o regenerację H P. Strzelacie tylko z H E ków i zadajecie mu obrażenia tylko H E kami i i tylko pożarami. Co się dzieje? On za każdym razem jest w stanie po pięćdziesiąt lub więcej tysięcy z tych zadanych przez was obrażeń odklepać. To oznacza, że zadajecie pusty damage. Damage, który każdy pancernik będzie w stanie odklepać i krążowniki również będą w stanie większość tych obrażeń odklepać, ale pancerniki w szczególności. Mechanika gry wygląda w ten sposób, że lekkie obrażenia jesteśmy w stanie w całości odklepać, średnie w mniejszym procencie, a ciężkie tak zwane obrażenia, przede wszystkim cytadele, większość okrętów jest w stanie odzyskać tylko dziesięć procent. Czyli jeżeli płyniecie takim krążownikiem jak Des Moines i dostaniecie od Yamato cytadelę za czternaście tysięcy osiemset, to z tych obrażeń, które wpadły z cytadeli, będziecie w stanie odklepać tylko tysiąc czterysta osiemdziesiąt. Oczywiście jak was trafi innymi pestkami, zada wam średnie i lekkie obrażenia, to te średnie i lekkie odklepujecie oczywiście w odpowiednim procencie więcej. Z tych średnich, z tego co pamiętam, to trzydzieści trzy procent jakby zostaje, trzydzieści trzy procent nie można odklepać. Są oczywiście takie okręty jak na przykład Minotaur, które są w stanie więcej mm, obrażeń odklepać. W, niektó- w przypadku niektórych okrętów to jest trzydzieści trzy procent po trafieniu was w cytadelę, a w niektórych nawet tam chyba pięćdziesiąt procent. I to są zazwyczaj takie lekkie krążowniki właśnie jak między innymi Minotaur. Ale większość krążowników ciężkich, takich jak na przykład Des Moines, no, jest w stanie odklepać po trafieniu cytadelę tylko dziesięć procent tego, co wam zadał przeciwnik. Dlatego warto rozważyć, grając takim Thundererem, jak tutaj widzieliście, aby tą amunicją przynajmniej żonglować. Ja kiedyś wrzuciłem na YouTube na kanał moją bitwę z Thunderera, gdzie zadałem coś około dwustu trzydziestu pięciu tysięcy obrażeń. Grałem tylko pociskami A P. Słuchajcie, to ma kaliber czterysta pięćdziesiąt siedem milimetrów
We've sunk an enemy aircraft carrier.
i naprawdę można robić sieczkę z tych A P ków. Owszem, warto pożonglować amunicją, bo ten okręt świetnie podpala. Jeżeli macie przeciwnika, który jest ustawiony do was dziobem, jakimś twardym okrętem, Yamato, Montaną, et cetera, warto wówczas używać yy, H E ków, żeby zadawać jakiekolwiek obrażenia i żeby tego przeciwnika palić. Ale jak tylko jest okazja do tego, aby strzelić z pocisków przeciwpancernych, naprawdę nie sugerujcie się, że, to, że gracie Conquerorem lub Thundererem, tylko strzelajcie do tych gości po prostu z pocisków przeciwpancernych, tak? Czyli tych, które się znajdują pod klawiszem numer dwa, a nie pod klawiszem numer jeden. W tej bitwie na Des Moines widzieliście, jak dużo używałem A P ków, a to są tylko dwieście trójki.
Do Thunderera strzelałem tylko z A P kami, bo z H E ków nie uzyskałbym takiej ilości obrażeń. Słuchajcie, w tym momencie przekroczyliśmy tych obrażeń dwieście tysięcy. Jeszcze żyje Zao. Ja powoli tutaj robię wszystko, aby uśmiercić Citena. Pazerny również tam robi, jak widzicie, naloty. No i ten Citen lada moment zejdzie. Niekoniecznie ode mnie, bo ma pożary od Pazernego, natomiast schodzi. I teraz jeszcze bułeczkę od Jägera dostał w postaci torpedy Zao.
All forces, provide cover for that target.
Został jeden przeciwnik na Z czterdzieści cztery.
The enemy is about to win.
Na ten moment sytuacja wygląda tak, że mamy przewagę punktową i mogę popłynąć po B. Chociaż sojusznicy, ten Ron zaproponował, abym popłynął na A.
Внимание, поддержите указанный корабль.
Stwierdziłem, że prawdopodobnie uda nam się osiągnąć sukces, jeżeli popłyniemy na B, a ja byłem najbliżej tego B. Różnica była sto punktów. Gdyby to dobrze przeliczyć na kalkulatorze, być może popełnim, popełnim, popełniłbym błąd i być może tą bitwę byśmy przegrali. Natomiast mieliśmy lotniskowiec, który miał potencjalnie szansę na to, aby nam tą zetkę pokazać.
Alle Stationen, vorrücken zum Erobern dieses Bereichs.
Ta zetka już była troszeczkę przeze mnie obita, no i to jeszcze dawało nam pewien handicap. Ale jak to mówi stare przysłowie, szczęście sprzyja lepszym i niestety kolega na tym Z czterdzieści cztery nie zreflektował się, iż może wygrać bitwę. Jest nas, słuchajcie, pięciu, więc mógłby zrobić solo warriora. E, obraził się ten Ron, bo tam, czy tam Władywostok, bo do mnie strzelał z daleka, ale Z czterdzieści cztery pokazuje się w odległości pięć przecinek cztery kilometra, więc nawet nie trzeba było używać radaru. Tu mi jeszcze wjechało wsparcie, odpalił się Halsey, robimy Krakena i jest koniec meczu. Myślę, że bitewka udana, myślę, że uczciwie nastrzelane. Stałem na otwartej wodzie, Thunderer albo strzelał z haeków, albo mnie ignorował, więc był to jego problem. Taki Des Moines dla Thunderera jest generalnie na ściągnięcie na dwie salwy w takiej pozycji, jak ja byłem przy dobrym losowaniu, a nawet jak nie do ściągnięcia, to zadałby mi A P kami tyle obrażeń, że już bym się tam z nim nie chciał konfrontować. Słuchajcie, dwieście dwadzieścia dwa tysiące siedemset obrażeń.
trzysta czterdzieści jeden trafień, pięć fragów i najważniejsze dwa medale, czyli wsparcie i duży kaliber, już pomijając tego Krakena. Jeżeli w jakichś bitwach uzyskujecie oba te medale, to znaczy, że bitwa była udana i to znaczy, że ten exp bazowy będzie prawidłowy. Pięciu okrętom zada-, pięć okrętów zostało zatopionych. Thunderer przyjął ode mnie sześćdziesiąt tysięcy obrażeń, Hakuryu trzydzieści dwa tysiące, Buffalo siedemnaście, Zetka siedem i pół tysiąca, Der Grosse siedem i pół tysiąca. Jeszcze dość mocno było obite przeze mnie Amagi oraz Citen, troszeczkę obity Somers i troszeczkę obite Zao, które tam dość prawidłowo reagowało. Z bonusami do zarobku netto udało się zarobić, czyli po odliczeniu kosztów obsługi i tak dalej, milion trzysta pięćdziesiąt jeden tysięcy srebra. Takie bitwy jak dzisiaj nagrywam niezwykle rzadko, bo po prostu nie mam czasu, więc zazwyczaj wam wrzucam bitwy, które rozgrywam na streamie, po prostu je wycinam z Twitcha i wrzucam na YouTube. Myślę, że warto było tą bitwę zobaczyć. Zapraszam na kolejne bitwy, zapraszam na twitch kropka tv slash com, twitch kropka tv slash szparagus jeden, na streamy na Twitchu. Tam właśnie takie bitwy jak ta między innymi są rozgrywane. Na dzisiaj to tyle i do usłyszenia.